Cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Nazywamy się kabaret łowcy.b. Drodzy proszę Państwa, teraz będziemy sobie gadać. Postanowiliśmy, że nagramy swój program internetowy. Niezły czat, co?
Nie mówi się czat, tylko czad.
Niezły czad.
No. Ale też czat.
Takie
Dobrze.
To będzie taki czadowy czat.
to są.
Cześć. O właśnie, spotkaliśmy się w internecie, jest z nami Sławek zwany Zlewem, jest Bartek zwany Górą i teraz Bartek nas oficjalnie wszystkich przywita. No Bartek,
Dzień dobry. Dobrze, tak.
Drodzy ludzie, wymyśliliśmy sobie coś takiego, że każdy z nas przygotuje temat, o którym porozmawiamy chwilę. Porozmawiamy na te trzy tematy i nie ma nas.
może zaczniemy od takiego dosyć delikatnego, w sensie łatwego tematu i prostego, nieskomplikowanego, jakim są kretowiska. Ponieważ jak zauważyłem, na swoim ogrodzie mam bardzo dużo kretowisk. Przez ten ostatni czas, czas jesieni, i nie było pogody, żeby coś z tym robić i teraz nie wiem, jak to rozwiązać, ponieważ zbliża się wiosna i trzeba byłoby zrobić tam w końcu na ogrodzie porządek i teraz nie wiem, czy brać tą ziemię, ładować na taczki i wywozić ją gdzieś w kąt, czy po prostu przejechać potem kosiarką i nie przejmować się kretowiskami w ogóle.
Ja powiem Ci, w jaki sposób rozwiązuję ten problem. Jak mi się chce, to rozgarniam te kretowiny, a jak mi się nie chce, to mam tą przewagę, że koszę traktorkiem i on ma takie szerokie opony. Po prostu najeżdżam sobie tymi oponami na kretowiny i ich nie ma.
Ale później zostaje placek, na którym trawa już tak ochoczo nie rośnie, jak w miejscu, gdzie kretowiska nie ma.
No trawa jest nie do powstrzymania, ona sobie poradzi z plackiem.
Ja zaś robię to tak, że rozjeżdżam po prostu te kretowiny kosiarką, z tym, że później tą kosiarkę trzeba wyczyścić od spodu. Zresztą powinno się czyścić co każde koszenie kosiarkę, żeby utrzymać ją w dobrym stanie technicznym. Niestety nie wszyscy to robią. Wiem, bo nie zawsze to robię. Od czasu do czasu to robię. Więc w momencie, kiedy są kretowiny i rozjeżdżam je, to trzeba to czynić. Za każdym razem, kiedy rozjedzie się kretowinę. Ja rozjeżdżam, po prostu rozjeżdżam i jestem bezlitosny dla kopców kretów.
Czyli ja się cackam z tym, bo ja to robię tak, że podjeżdżam taczką, delikatnie łopatą zbieram kopiec, żeby nie naruszyć trawki, która tam pod tą ziemią jest.
Zatkaż się.
Później grabiami, w sensie łapkami, wydrapuję z pomiędzy trawy ziemię i tak ją odkładam do taczki i teren pod kopcem jest jak trawa na Wembley.
I
Wycofuję, co powiedziałem. Rób tak, jak robisz.
w tle jeszcze do tego, co robisz, leci Vangelis.
No właśnie.
No nie, biały, cackasz się z tym. To tak się nie robi.
Strasznie się z tym, tak się nie robi.
No.
No gdzie, no przecież, co jeszcze będziesz, nie wiem, mówisz tam do tych kretów coś, haho, halo, ochio.
Ajoj.
<laughs>
O, a propos krecik i Czesi, to chciałem, bo chyba ten...
Mhm. Poczekajcie, bo ktoś tu do mnie idzie.
Po telefon.
Tak. My to rozwiązujemy, nie musimy się dogadywać.
<laughs> Widzę, że macie w rodzinie bardzo dobry kontakt.
Tak. Nie musimy nawet ze sobą rozmawiać.
Może my nasze relacje internetowe też byśmy oparli na tych relacjach twoich z domu. Ewentualnie jakieś gesty.
No albo po prostu
Albo takie, albo takie, albo...
wszystko. Ale zauważyłeś, że nie zrobiliśmy nic. Ja tylko podałem telefon Michałowi.
Mhm.
On też nic nie powiedział. A nie widziałem go parę dni, mógł cześć przynajmniej powiedzieć.
Parę dni?
Może,
Przecież on jest twoim synem, mieszkacie razem w domu i jesteście poddani kwarantannie. Jak to parę dni?
Mijamy się.
słuchaj, a może on nie widział cię na tyle długo, że zapomniał, kim jesteś, a mama zabroniła gadać z obcymi.
Może, nie wiem. Nie wiem, muszę z nimi dzisiaj pogadać, przedstawić się, zacząć wszystko od nowa. Zresztą.
Odświeżyć przysięgę małżeńską.
<laughs> I spojrzeć w akty urodzenia. I aha, Stasiek, to będziesz ty, tak? Dobrze. Michał, ty jesteś ten starszy, ty, dobrze.
I teraz tak, moja inteligencja nakazuje mi płynnie powiązać to z następnym tematem, czyli koronawirusem i czeskim Cieszynem. Otóż mój news jest taki. W czeskim Cieszynie Polacy przy rzece Olza dali baner „Tęsknimy za tobą, Czechu”.
A mówi się Olga. Jest takie imię Olga, a nie Olza.
Nie rozmawiam z tobą, tylko z górą.
Tak.
A Czesi odwdzięczyli się tym samym. Dali baner „Tęsknimy za tobą, Czechu”.
<laughs> Ale to taki, tak rzeczywiście to bardzo, bardzo miły gest i ze strony Polaków, i odpowiedzi Czechów.
Tak.
No tak to, takie to miłe. Zresztą wiemy, bo mili, bardzo mili.
Czesi są mili.
Ja wielokrotnie się z tym spotkałem, że Czesi są bardzo mili. Często na wyjazdach z zespołem moim i naszego realizatora dźwięku Szymona, Koncertowaliśmy tam i to jest bardzo blisko od nas, od miejsc, gdzie mieszkamy, 50 kilometrów raptem, a tam już za tą rzeką Olzą, tam żyją zupełnie inni ludzie. Bardziej wyluzowani, bardziej tacy, nie wiem, bardziej cieszący się życiem, tacy jacyś właśnie bezproblemowi.
Tak. Bezproblemowi.
No.
Trochę też taki tacy z głową w chmurach, nie?
Tak, tak. No ale czy to nie jest fajne?
Ja na przykład, fajne, ja na przykład mam, ta kukiełka jest z Czech. W Pradze kiedyś będąwszy, kupiłem taką kukiełkę dla dzieci.
Co będzie w Pradze?
Ja będąwszy w Pradze.
Będąc w Pradze.
Będą wszy.
Będąwszy w Pradze, kupiłem tą kukiełkę i popatrzcie, rzeczywiście jako czeska kukiełka ma głowę w chmurach.
<laughs> To
<laughs> O,
No rzeczywiście.
fajne, nie?
Tak.
I leci do chmur. No.
A to, co się w ogóle wydarzyło w Cieszynie czesko-polskim, jest dowodem na to, że kwarantanna dzieli, a łączy.
Dzieli, a łączy, tak.
No nie?
Tak,
To jest tak samo
Jest coś
dzieli, a łączy.
jak...
takiego, prawda?
Tak, jest coś w tym. A propos tej kwarantanny, bo jeden z polskich piłkarzy, chyba reprezentantów, Bartosz Bereszyński, który gra na co dzień we włoskim klubie, którego <laughs> nazwy teraz nie potrafię powiedzieć, również zachorował na koronawirusa. Jego żona pisała gdzieś tam na Instagramie takie wiadomości, że bardzo przestrzegali wszystkich zasad higieny, wręcz do przesady i w domu, i w ogóle wszędzie. Nie ruszali się z domu, zostawali w domu, poddawali się kwarantannie, tylko Bartosz wychodził na treningi.
Czyli to jest, bo to on łamał jedną z podstawowych zasad kwarantanny.
Wychodził z domu. <laughs>
<laughs> Przypomniała mi się sytuacja, jak kiedyś rozkręciłem pewien sprzęt, który był na gwarancji.
Tak, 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 no dokładnie. No,
Zadzwoniłem do serwisu, nie chcieli mi go przyjąć. Ja się dziwiłem, że nie chcą mi go przyjąć, ale później się dziwiłem, że się dziwiłem. Znaczy, jak ja mogłem się dziwić, że oni mi go nie chcą przyjąć? Moje tłumaczenie było takie, mówiłem do pana serwisanta przez telefon tak. No tak, rozkręciłem, ale tylko raz.
no właśnie. Więc od razu mi się takie...
Taka śmieszna, śmieszna anegdota.
<laughs>
Wewnętrznie się bardzo śmieję.
Tak, tak. I ten zepsuty sprzęt masz dalej na półce za sobą.
A ja nawet zewnątrz. A czy wam też się kwarantanna kojarzy z jakimś słowem, ale do końca za bardzo nie wiecie jakim?
Wanna.
Wanna.
Brytfanna.
Anna.
Fontanna.
Marzanna.
Marzanna.
Masza.
Czyli moglibyśmy kwarantannę utopić, moglibyśmy z kwarantanny wyjść, jak z wanny się wychodzi,
Moje
Jak Bereszyński z domu na trening?
jak Bereszyński z domu. Moglibyśmy jeszcze, fontanna, moglibyśmy tryskać kwarantanną jak fontanną.
Moje dzieci wczoraj spaliły marzannę, ale nie było gdzie jej utopić, więc po prostu ograniczyły się do spalenia marzanny. Ona spłonęła całkowicie.
To miało na pewno wielki walor edukacyjny. Spalić osobę. Super.
No nie te, utopić. Spalić i utopić, jeszcze lepiej. No to już niech ją spalą, nie? Niech się nad nią nie pastwią tak. Już ją tylko spalili.
To jest dobry polski obyczaj, spalić i utopić.
I utopić. <laughs> Niestety. A. <laughs> No więc ja chciałem jeszcze powiedzieć tak, to jest stary news już, ale tyczy się on poprzedniej pory roku, czyli zimy, bo wiadomo, że od wczoraj mamy wiosnę. I to się działo u nas w mieście. To jest materiał wzięty z naszego lokalnego plesu, ples.pl. No i tam był taki artykuł, tak.
Portalu internetowego.
I tam był taki artykuł, w którym opisywano heroiczną pracę strażaków, którzy uratowali przymarznięte bociany do jeziora Cyranka. No i tak czytam, czytam, czytam i mówię, nie bociany, łabędzie, przepraszam.
Bociany? No właśnie.
No i <laughs> w zimie, <laughs> ale głupota. No i tak wiesz, tak czytam ten artykuł, czytam i mówię, no kurde, no spoko, no i zerknąłem na komentarze. Zwykle tego nie robię, ale mówię, jest ples, jest lokalnie, poczytam. No i cały ten artykuł obalił jeden komentarz, w którym mniej więcej wybrzmiał w ten sposób. No wielkie Michalo, podeszli na 10 metrów do tych łabędzi, one wstały i odeszły. <laughs>
A jak się zastanawiam,
Chciał prawdę.
te elementy, te konkretne elementy heroizmu w akcji, którą strażacy <laughs> przeprowadzili. Heroizm się zaczął w momencie, kiedy dostali powiadomienie na remizie.
O kurna, łabędzie! <laughs>
Właśnie jakby ktoś obserwował ich od początku akcji do zakończenia akcji, to w którym momencie ten heroizm się objawił? Gdzie było to apogeum heroizmu? W którym momencie?
No chyba podjęcie walki o łabędzie. To już to był ten zapalnik, że decyzji tak, że działamy, chłopy, jedziemy.
Moment decyzji. To jedziemy.
<laughs>
<laughs> Hopy, jadymy.
No i pojechali, no. No gdzie ty?
Nie no.
No tak, no to chyba, no tu, jedynie tu, no bo zresztą, tak jak już powiedziałem, nic tam się <laughs> nie wydarzyło w całej tej akcji ratowniczej. W zasadzie łabędzie uratowały się same. I to przed strażakami.
A nie, ja bym to jeszcze inaczej, jeśli jesteśmy właśnie w tej konwencji takiego heroizmu, bohaterów, to i jajcarzy, bo w tej całej historii też są jajcarze.
Tak, tak. I ty, Misiu?
I to są białe ptaki. To strażacy to takie Batmany, a łabędzie to takie jokery.
Tak. <laughs> Łabędzie to takie jokerzy. Właśnie.
Albo Robiny.
Właśnie tak. Albo Robiny.
No to powinny jeszcze od strażaków dostać takiego plaskacza. Tak z otwartej, z zewnętrznej.
No. No bo popatrzcie, jak to musiało wyglądać. Przysypiał taki łabędź na tafli, ktoś szedł i mówi, cholera, przymarznęły łabędzie do jeziora. Dzwonię. Zadzwonił, przyjechała straż, podeszła bliżej, one wstały i poszły. Jakże musiało być wielkie zdziwienie tej osoby, która myślała, że <laughs> ratuje łabędzie.
A te łabędzie jakie musiały być wkurzone, że ktoś je obudził.
Że ktoś ją obudził i zakłócił spokój. No właśnie. No.
Wyobraź sobie, przełóżmy to na ludzki świat. Wyobraź sobie, że śpisz smacznie w domu, przyjeżdża straż pożarna, budzi cię i ty musisz przejść na inne łóżko.
No.
Po czym jadą do domu.
Po czym jadą do domu, no.
I mówią tylko, słyszysz, jak szepczą między sobą, nie przymarzł, nie przymarzł.
Nie przymarzł, nie przymarzł. Ma tu 22 stopnie, nie przymarzł.
A mówili, że przymarzł.
A ktoś mówił, że przymarzł, a nie przymarzł, no.
No.
Zapłaci nam za to.
Ech, ech, wy młodzi.
A się nagadaliśmy, no nie?
Słuchajcie, chyba co, kończymy, no nie? Żeby dać ludziom zatęsknić. Wiem, że chcielibyście, żebyśmy gadali jeszcze 2 godziny, ale co za dużo, to niezdrowo.
Fajnie, że nas podglądaliście. Dziękujemy wam i być może spotkamy się następnym razem, jeśli nas znowu włączycie.
Dokładnie, ale żeby to się stało, to pamiętajcie, musicie, jeśli wam się podobało, kliknąć łapkę w górę, jeśli nie, no to w dół. Trzeba też zasubskrybować tu albo tu, taki kliknąć dings, żeby wam się później pojawiał tutaj u góry taki dzwoneczek, że mamy nowe filmy i to tak później po prostu działa. Także klikajcie, łapkujcie i tyle.
Po prostu gdzieś tu się będą pojawiały różne rzeczy, no nie? I reagujcie na nie.
No.
No.
Tak.
Albo nie reagujcie. Wybór należy do was.
Tak jest. Dobrze. Rekord stop.
Oh, fuck. Oh.